Kochani mieszkańcy Ursynowa, w imieniu Zarządu Dzielnicy, a także przewodniczącego Rady Dzielnicy Michała Matejki oraz wszystkich radnych składam Wam najserdeczniejsze życzenia ciepłych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten czas będzie czasem spędzonym z rodziną, w gronie najbliższych, w gronie Waszych ukochanych. Znajdźcie także czas na to, żeby znaleźć odrobinę refleksji nad tym, jaki był mijający dwa tysiące dziewiętnasty oraz naładować akumulatory energią na cały dwa tysiące dwudziesty rok. Życzę Wam, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty był rokiem szczególnym w Waszym życiu, w którym nastąpi wiele oczekiwanych przez Was zmian i spełnią się wszystkie Wasze marzenia. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Jak zwykle na Ursynowie zależy nam na tym, aby ciepło goszczące w naszych sercach, w naszych domach trwało jak najdłużej. Dlatego specjalnie dla Was przygotowaliśmy pięć koncertów bożonarodzeniowych, które rozpoczynamy dwudziestego szóstego grudnia w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia. A o szczegółach opowie Wam Klaudiusz Ostrowski.
W tym roku przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Każdy znajdzie coś dla siebie. W sumie przygotowaliśmy pięć koncertów na Boże Narodzenie. Mam nadzieję, że oferta koncertów bożonarodzeniowych Was zainteresuje. Serdecznie Was zapraszam na wszystkie koncerty. Oczywiście wstęp bezpłatny.